Dzień dobry. Maciej Zaśko, Szczecińskie24. Dziś naszym gościem ponownie jest pan Grzegorz Gruca ze Stowarzyszenia Prawo na Drodze. Witam serdecznie.
Witam pana, panie redaktorze.
Staje się pan naszym stałym bywalcem. No, z jednej strony zawsze to miło z panem porozmawiać, z drugiej no, chciałoby się, żeby w końcu nie było powodów takich akurat, z jakich się spotykamy. No teraz już mamy ponad 220 spraw, które wygrał pan z miastem. Ostatnio można powiedzieć mała kumulacja, 7 spraw w pakiecie.
Dokładnie tak, panie redaktorze. Tydzień temu, w ubiegły piątek, w ubiegłym tygodniu Sąd Rejonowy Szczecin Centrum w Szczecinie rozpatrzył na jednej rozprawie 7 spraw. No i w 7 sprawach przyznał mi rację. No, można powiedzieć, kumulacja prawie jak w totolotku. Czyli no, dużo spraw na jednej sprawie. Trudne to było, nie będę ukrywał, że to było bardzo trudne, no bo 7 spraw ogarnąć, każda inna. No ale udało się, sąd przyznał mi jednak rację, zasądził od gminy Miasto Szczecin zwrot wszystkich kosztów, także można powiedzieć, że tym wyrokiem sąd wydał 7 wyroków i stąd ta kumulacja tylu spraw, takiej ilości tych spraw jednocześnie, no bo 7 wyroków, można powiedzieć, było na jednej sprawie.
Czego tym razem dotyczyły te sprawy?
Cały czas one dotyczą tego samego, czyli postoju pojazdu na ulicy Stoisława w Szczecinie i na ulicy Kaszubskiej w Szczecinie na odcinku od Stoisława w kierunku Placu Zwycięstwa. Tam gmina Miasto Szczecin nie wyznaczyła miejsc postojowych. Upierała się przy tym bardzo mocno, że tam było konstrukcyjnie kostką brukową innego koloru, jednak sąd jest odmiennego zdania, biegunowo odmiennego zdania. Także no, przyznał mi jednak rację.
Niestety jest to częsta praktyka dalej stosowana w naszym mieście.
Dokładnie tak. No, najlepszy przykład mieliśmy jeszcze do niedawna na ulicy Jarowita, bodajże do czerwca ubiegłego roku, o ile mnie pamięć nie myli. W dalszym ciągu mamy tą samą sytuację na ulicy Jana Pawła II. Też kostka brukowa innego koloru. Nie można gminie Miasto Szczecin przetłumaczyć, że jednak kostka brukowa innego koloru to nie jest konstrukcyjne wyznaczenie miejsc postojowych, nie spełnia wymogów rozporządzenia, więc nie ma o czym mówić w tym momencie.
Na ostatniej sesji Rady Miasta podjęto dwie uchwały. Jedna zmieniająca strefę płatnego parkowania, druga zmieniająca strefę zamieszkania Stare Miasto. To też pokłosie pańskiej sprawy, znaczy wygranej przez pana sprawy.
To znaczy może nie ja, bardziej prokurator to wygrał, ale na mój wniosek, tak, to prawda.
Właśnie. I teraz te nowe twory, jak pan ocenia to, co powstało?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o wyznaczenie strefy płatnego parkowania, to prawdą jest, że gmina Miasto Szczecin cofnęła się 3 lata do tyłu. Zamiast iść do przodu, cofnęła się, a dokładnie chyba Rada Miasta. Ponieważ tam była strefa płatnego parkowania. Nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że to było właśnie po to, żeby pójść na skróty.
Nie robić tam innej strefy. Chciano wyłączyć ulicę, nie wyłączono tych ulic. Złożyłem wniosek, prokurator się pochylił. No i miasto cofnęło się 3 lata wstecz. No niestety, no takie są realia tego świata. No, nie wyłączyli. Gdyby oczywiście zablokowali tam wjazd, tak jak żeśmy poprzednio rozmawiali, zablokowało wjazd, nie wszyscy mogliby tam wjeżdżać. Problem by nie istniał. A tutaj nie zrobiono nic, dokumentnie nic. Jedynym celem w mojej ocenie to było to zrobienie tego po to, żeby móc pobierać jakieś nie wiadomo jakie opłaty. Czyli chodziło o zasilanie kasy miasta, nic poza tym. To nie miało na celu ani rotacji, wymuszenia rotacji, zwiększenia, nic. Chodziło o to, żeby nie malować znaków poziomych. No bo przy strefie płatnego parkowania muszą być znaki poziome.
No właśnie, teraz tego nie unikną, muszą wymalować. Na razie nic tam nie ma.
Niestety muszą. No więc na razie nic nie ma. Czy będzie, jak będzie i czy rzeczywiście te znaki będą spełniały wymagania, okaże się. Na pewno się tej sytuacji przyjrzę i to bardzo dokładnie, to przyrzekam. Bardzo dokładnie się przyjrzę i wypunktuję to z aptekarską wręcz dokładnością. No tak trzeba. No niestety, skoro miasto nas traktuje jako mieszkańców w taki, a nie inny sposób, no musimy odpowiedzieć tym samym. No nie ma innego rozwiązania. Ja tu nie wyszukuję żadnych specjalnych jakichś argumentów. Dokładnie tym samym.
Podczas ostatniego nagrania stał z boku, przyglądał się naszej rozmowie. Jeden z mieszkańców Szczecina powiedział, że mieszka już od 46 roku w Szczecinie i takiego bałaganu to on dawno nie widział.
Tak.
Mówi, to jest coraz gorzej zamiast coraz lepiej.
No dokładnie tak, panie redaktorze. No, gdzie byśmy nie spojrzeli, to wszystko świeżo oddana ulica Jana Pawła II. Już się sypie. Po co, na co?
Podobnie na Niebuszewie.
Już.
Też jeszcze nie skończono, a już się kostka rozsypuje.
Dokładnie tak to wygląda wszystko. Dokładnie tak. Wszystko jest robione na łapu capu, byleby wyglądało. A jaki jest i co z jakością? Najprawdopodobniej polega ta jakość na tym, że przetarg, głównym kryterium oceny przetargu jest cena. A skoro jest cena, no to wiadomo, że idzie po taniości, tak? Więc no, materiały użyte czy coś, no wykonawca też musi się liczyć z kosztami, więc obniża to wszystko. No nie ma innego wyboru po prostu. I później mamy efekt taki, jaki mamy. Ale jest to wymuszane właśnie poprzez tego typu działania.
Tu idąc do studia do nas przemierzamy Wojska Polskiego. Trwa remont, ale jak widzimy, podobnie jak w Alei Jana Pawła II, te same błędy są popełniane.
No nawet chyba większe, bo tu z tego, co patrzyłem, to zwróciłem uwagę na same krawężniki. Krawężniki są cięte pod kątem 90 stopni, a z tego, co ja, tak mi się wydaje, powinny być zaokrąglone. No bo nie daj Boże, samochód wjeżdża oponą, tnie oponę. Nie daj Boże, ktoś się przewróci.
No może sobie krzywdę zrobić i to znaczną.
Poważne.
Także tu nie ma o czym mówić nawet. Tu też jest cała masa bubli, no ale
W takim razie, czy mamy w Szczecinie gdzieś taką strefę, takie miejsce, w którym można powiedzieć, przyłożyli się do tego, zrobili jak należy. Od samego początku do samego końca.
to znaczy wydaje mi się, że tak. Ta pseudoobwodnica, bo to jest pseudoobwodnica miała być, która biegnie przez ulicę Niemierzyńską, Arkońską, w kierunku osiedla Zawadzkiego, tam w tamtym rejonie. No jest w miarę przyzwoicie zrobiona, nie można powiedzieć, można tam swobodnie przejechać, tylko że ta obwodnica kończy się na ulicy Szerokiej, no i ulica Szeroka raczej nie jest szeroka. Raczej bardziej ona jest węższa niż ulica Wąska. I tam korki, no miało to być przedłużone, miało to biec do 26 kwietnia, tam do tych wszystkich, ja nie pamiętam jak nazwa dalej tej ulicy, ale miało to tak być. No niestety wąskie gardło, ulica Szeroka.
Panie Grzegorzu, jak dalej widzi pan sposób właściwie robienia tych parkingów w mieście? Czy jest nadzieja, że zaczną jednak robić tak jak należy, czy będą brnęli dalej?
To znaczy, mogę powiedzieć tyle, że w mojej ocenie gmina Miasto Szczecin i pan prezydent niestety nie kochają kierowców. Więc ilość słupków na ulicach to jest masakryczna. Ostatnio bodajże na posiedzeniu, czy to była Komisji Gospodarki Komunalnej, tam jeden z panów radnych narzekał bardzo, czy nie wiem, czy to był pan radny, bo nie bardzo znam tych wszystkich ludzi, narzekał, że na ulicy Tkackiej ludzie parkują na trawnikach. Ja tam nie spotkałem na ulicy, w rejonie tej strefy zamieszkania Stare Miasto trawników, żeby samochód stał na trawniku. Tam nie ma trawników.
No tak, wszędzie chodniki i kostka.
No więc o co chodzi? Sposób parkowania. No zdecydowanie, gdyby było parkowanie prostopadle do ulicy, zdecydowanie tych pojazdów mogłoby tam się zmieścić więcej. Więc nie byłoby tego takiego bałaganu, można powiedzieć. Nie wiem, dlaczego robi się wszędzie parkowanie równoległe. Wiadomo, dużo mniej pojazdów się tam zmieści. Słupki jakieś ograniczające wjazd, to jest w ogóle jakaś paranoja według mojej oceny. Wszystko tak jakby wygląda w mojej ocenie to tak, jakby to było wszystko po złości robione. Nie postawisz samochodu, nie tego. A jak postawisz, to zapłacisz tyle, że z butów wyskoczysz. No nie w tą stronę to ma być, wydaje mi się. No tu ulica chociażby nawet Wojska Polskiego. Z dwóch pasów w jednym kierunku zrobiono jeden pas. To ile z reguły od Jagiellońskiej korek był do placu, nie wiem, to jest chyba plac Zgody tutaj. Prawie, że prawie do połowy, w połowie drogi do placu Zgody. Tak w tej chwili jak zrobi się jeden pas ruchu, no to będzie do placu Zgody. Równo i dokładnie.
Albo cała.
Albo cała, albo cała. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Na tej sesji też padło zapytanie wprost od radnych, co ze zwrotami pieniędzy za nienależnie pobranymi <clears throat> właśnie.
<laughs>
I tam było, że tylko mieszkańcy posiadający kartę
No właśnie. Tak. No tak, tylko że zwrot opłat uiszczonych z tytułu kupna karty Stare Miasto wydanych, to jest w uchwale, która mówi o strefie zamieszkania Stare Miasto, ale ten tak zwany dolny taras, czyli tam Wielka Odrzańska, Mała Odrzańska, Środowa, co tam jest jeszcze Wielcy? Grodzka, nie, Grodzkiej nie. Koński Kierat od ulicy Grodzkiej, no to zobaczymy jeszcze. Kłodowa, Środowa, Sienna, Rynek Sienny. Tu chodzi o to, więc nie rozumiem tego punktu dotyczącego, bo w tym momencie to jedno z drugim nijak nie koreluje. Natomiast zwrot opłat. Panie redaktorze, jeżeli sąd uchylił uchwałę mówiącą o wyłączeniu dróg z kategorii dróg publicznych, tam gmina miasto rzekomo zrobiła sobie drogi wewnętrzne. Jeżeli sąd uchylił tą uchwałę, więc te drogi zawsze były drogami publicznymi, dokładnie tak.
publicznymi.
A na drodze publicznej, tak jak już wspominałem w poprzednim naszym materiale, obowiązują dwie zasady. Pierwsza rzecz to jest ustawa o drogach publicznych, tak? I druga ustawa to jest prawo o ruchu drogowym. Te dwie rzeczy, żaden regulamin, więc wszelkie opłaty, które były tam pobierane, a zwłaszcza opłaty dodatkowe, podlegają zwrotowi. Jest ugruntowana linia orzecznicza naszego Sądu Rejonowego Szczecin Centrum, która mówi, że jeżeli w żadnym przepisie, żaden przepis nie reguluje kwestii zwrotu, przesądza to o dopuszczalności drogi sądowej. Więc gmina Miasto Szczecin w mojej ocenie musi się liczyć z tym, że w pewnym momencie będą pozwy. No gdybym ja tam parkował, no to akurat to już by nie było problemu, tak, bo bym wystąpił, ale akurat nie miałem potrzeby tam parkowania, więc nie wnosiłem opłaty. I tak to wygląda. Wszystkie opłaty są do zwrotu. Zarówno bilety postojowe, jak i opłaty dodatkowe, albowiem nawet jeżeli ja zaparkowałem w strefie zamieszkania i zaparkowałem w miejscu do tego niewyznaczonym, gdzie obliguje mnie do tego przepisy prawa o ruchu drogowym, to w tym przypadku to nie gmina ma pobierać te opłaty dodatkowe. Od tego jest policja, która przyjeżdża, stwierdza, że zaparkowałem nie w tym miejscu, co trzeba, czyli nie w miejscu wyznaczonym i to policja nakłada mandat.
Mandat.
W drodze mandatu egzekwuje to. A nie w sytuacji takiej, że jakiś pan kontrolujący chodzi i wkładał mandaty. Na jakiej podstawie? Kto go do tego uprawnił, kto go do tego upoważnił? No, kto go do tego upoważnił, to już pół biedy. Tak, bo to Wynika wprost z zasad logicznego rozumowania, kto ich do tego upoważnił. Natomiast nie mieli żadnego prawa. W związku z tym w mojej ocenie wszystkie te opłaty nadają się tylko i wyłącznie do zwrotu. I teraz wystarczy w mojej ocenie wystąpić do gminy Miasto Szczecin z wnioskiem o zwrot nienależnie pobranej opłaty. To jest artykuł 405, 410 i 411 Kodeksu Postępowania Cywilnego. I gmina powinna to oddać po dobroci. Jeżeli nie odda, no musi się liczyć z kolejnymi pozwami. Pod warunkiem oczywiście, że mieszkańcy będą tego chcieli. No bo jeżeli ktoś machnie na to ręką, no ja za niego walczyć nie będę, nie mam ochoty na to. Zresztą wielu, wielu mieszkańców zwraca się do mnie z zapytaniem, jak to zrobić, co z tym zrobić. Powiadam krótko, walczymy do końca albo nie walczymy wcale. Bo jeżeli walczymy do końca, proszę bardzo, jestem gotów pomóc. Ale jak nie do końca, to ja się w ogóle tego nie podejmuję. Bo nie będę marnował własnego czasu i energii na to, żeby komuś, kto w połowie drogi chce zawrócić. No, to nie ma sensu. Ale tak jak mówię, jeżeli którykolwiek z mieszkańców, który się odważy na to, nie ma kłopotu. To samo było w strefie płatnego parkowania. Dwie osoby się zwróciły, dwie czy trzem osobom pomagałem tak na dobre. Jedna pani 50 zł wygrała, to znaczy uzyskała zwrot, druga bodajże 3,5 tysiąca złotych, to już jest kwota, o której warto mówić.
Niebagatelna.
Tam kolejny to był pan chyba bodajże, ile mnie to pamięć nie myli, ale to już nie pamiętam w tej chwili. W każdym razie też uzyskał zwrot. Można, czyli okazuje się można. Jeżeli się nie poddamy, będziemy o swoje walczyli, wygramy to.
Dziękuję ślicznie za naszą rozmowę.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że będziemy mogli wkrótce powiedzieć, że jednak się miasto wzięło do pracy i coś jednak robi. Nie będziemy musieli spraw zakładać, ale niestety, szanowni państwo, na razie jest tak, jak jest i że musimy walczyć o swoje, żeby odzyskać swoje własne pieniądze nienależnie pobrane przez miasto. Pan Grzegorz Gruca był moim państwa gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, kłaniam się i pozdrawiam.
Do zobaczenia.